Dzień dobry Państwu, Rafał Błoch Polska, witamy Karola.
Kurwa!
Dzień dobry Państwu, Rafał Błoch Polska, witamy Państwa serdecznie. Gościmy gotujące modelki. Dzisiaj, proszę Państwa, jest z nami Karola, która y, robi fantastyczny
To jest jabłecznik Błocha.
czy, czy, sz, szarlotka.
Dobrze, przepraszam, Charlotte.
Szarlotka dla Rafał Błoch Polska
I dla Izy.
No, oczywiście.
i, i, i dla Izabela Koz Koziołkiewiczówna, która nam tutaj e, gotowała ostatnio. Co Izabela gotowałaś?
Gołąbki.
Gołąbki, bardzo rzeczywiście.
Ja pierdolę.
Często tak się zdarza, że przyjeżdżają takie piękne panie i gotują właśnie e, te piękne rzeczy. E, Karola, w tej pozycji, która była przed chwilą. Proszę Państwa, o to właśnie chodziło. Bye. I teraz będzie y, y, chwila, kiedy otworzymy ciasto. Proszę bardzo, na, na, nagraj Karolę.
Uwaga, uwaga.
Uwaga, powoli, żeby nie opadło. Sprawdzamy. Proszę Państwa! To jest jeszcze gorące w piekarniku. To jest niesamowite, Karola, ty jesteś wielka. Ty obrałaś bardzo ładnie kartofle, Izabela.
A.
Bo opadnie, ty masz miesiączkę.
Po prostu. Jak opadnie? Nie mam miesiączki jeszcze.
Karola, proszę cię.
Ale w środku i tak będzie surowe to ciasto. No, a to ile ci działo?
No dobrze, my jesteśmy głodne. Chcemy zjeść szarlotkę z bitą śmietaną.
Ile?
On nas ugłodni.
Pierdalaj, kurwa.
Do, zobacze- do zobaczenia w następnym wejściu. Ciasto, jak widzimy, ma się znakomicie, pyszne i aromatyczne.
Uwaga, dupa Błocha, dupa Błocha.
To jest bardzo dobra rzecz. Wariatki. Boże, proszę Państwa, z jakimi ja muszę kucharkami pracować.
Mi się przewróciła. Ła, uderzyłam się.
To jest aromatyczny i piękny yy, placek zrobiony przez tą oto wspaniałą mo, przepraszam, nie chciałem, chciałem cię inaczej zrobić. I tu, a tu, proszę Państwa, Rafał Błoch Polska gotuje pyszną zalewajkę. To, co się dzieje, proszę Państwa, w tym domu, to jest jakieś niepojętne. Ostatnio zjedliśmy ciasto, które było takie pyszne, Karola gotowała.
Tym samym nożem kroiliśmy poduszce.
Teraz dla Państwa Rafał Błoch Polska zrobił przepyszną potrawę, e, która składa się z makaronu i różnych takich fajnych rzeczy. Dziewczyny są podniecone do granic możliwości, kiedy spożywają to wszystko.
Nieprawda.
E, może ja pokażę. Proszę spojrzeć, Izabela, która właśnie pochłania swoim zmysłowym języczkiem. A to jest boczuszka.
Nie kłamę oka.
Karola miesza, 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 będzie pochłaniała, proszę Państwa. O, nawija. O jest. O jest. No i najlepsza, y, najlepsza y, potrawa Rafał Błoch Polska.